Szła.
No właśnie, jedziemy, patrzcie, jaki słońce świeci. Cieszą się kolorowe dzieci.
Dzieci cieszą. Halo. Tak.
A, ty pierdolony debilu. Ja pierdolę z tobą rozmawiać. Ja z chujami nie rozmawiam.
Jest na głośniku. Tak.
Zamknij tą dupę. Śmierdzisz, kurwa, knurze.
Słuchaj, major. Słuchaj, trzeba wysłuchać, a nie już.
Nie ma. Ja będę zatrzymać takie. Ja nie będę sam słuchać, bo kurwa w głowie boli.
O, jaki fajny ten budynek.
Co?
Takie wariactwo słuchać, wiesz?
O, budynek fajny.
A no dobra, dobra, dobra.
Bo takie wariactwo też dziękuję.
A tutaj jaki? O, jaki fajny.
Halo.
Śniegu pełno. A jak to będzie topniało?
Dzień dobry.
O.
O.
O, Śląsk! Pozdrawiam Śląsk!
A, ja też pozdrawiam.
A jak na imię masz, kobietko?
Jak to mężczyzna.
Jak?
Iwona.
Iwonka, słucham.
Jaka stara dupa.
A ty jesteś kobietą czy mężczyzną?
O, fajny. Kurwa, zobacz, jak to fajnie wygląda. Ja pierdolę.
No i co?
O, to już te ścipy nie leci.
No.
Cicho.
No i słucham, słucham Iwonka.
A to facet jest. Jak to facet?
No.
Jak to facet?
Nie, to jest kobieta ze Śląska.
Penisa ma.
A dziękuję bardzo. Pozdrawiam cały Śląsk, ja, major i Pawełek.
No, dziękujemy, dziękujemy. Bardzo dobrze, dziękujemy.
Dziękujemy.
A ty jesteś wdową, panną jeszcze? O, to słuchaj, to możemy się zapoznać, a ja mam na Śląsku rodzinkę. Tak. A Katowice.
O, jakie ładne lasy. A oni mówią, że po lasach chodzę.
A w Gliwicach też mam rodzinkę, a nawet mój bratku też mieszkał w Gliwicach, który pracował w kopalni Wujek.
Jak ja nagrywam lasy.
I Sztygierem był.
Steiger.
O.
Steiger. No. I nie wiem, czy on już teraz pracuje tam, czy nie. Jak dogadam się z Pawełkiem, to może zawiezie mnie do rodzinki kiedyś na Śląsk. Aha, Iwonka, jeszcze chcę tobie powiedzieć, że kupuję od Pawła samochód Opelek. No, bardzo...
A ja przechodzę do majora na kierowcę.
Nie, dla mnie.
Właśnie. Tak. Lepiej zarobić.
Dla mnie rękę podałeś, Pawełek, a nie dla majora.
Ale ja jestem u niego kierowcą, jak ci sprzedam samochód, to on mnie zatrudni.
O! Jak kupimy lepszy samochód.
No.
O, dobra, na razie, Iwonka.
<laughs>
Dobra, dzięki, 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 dzięki.
No, trzymajcie się na Śląsku zdrowo.
Pa.
Papa.
Podałeś dla mnie rękę.
Tak, ale ja teraz jak sprzedam samochód, to major mi kupi samochód i będę jeździł u majora.
No, ale ten samochód dla mnie idzie.
A ten samochód idzie dla ciebie.
No na razie. Czekajcie na następne odcinki.
Ty, jak tu się skręca? To tutaj się w Augustów skręca.
Halo.